Dzień dobry Państwu, Beata Tomczyk. Witam również mojego gościa, to pani adwokat Emilia Barabasz z Kancelarii Adwokackiej Barabasz. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Pani mecenas, tak tytułem wstępu, Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji wszczęła postępowanie administracyjne z urzędu w sprawie ukarania T V N za emisję reportażu Siła Kłamstwa Piotra Świerczka. Rada chce zbadać, czy doszło do emisji treści propagujących nieprawdziwe informacje oraz do działań sprzecznych z polską racją stanu i zagrażających bezpieczeństwu publicznemu. A przewodniczący Rady chce też badać, czy doszło do naruszenia warunków koncesji. Zdaniem środowiska dziennikarskiego jest to próba zastraszania mediów i wyjście poza kompetencje administracyjne. Jak wskazuje magazyn Press, przewodniczący Rady sam może nałożyć karę w wysokości prawie jednego miliona złotych na spółkę. W takim razie, jak pani uważa, czy Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji miała prawo i podstawy do takich właśnie wspomnianych przeze mnie działań? Czy nie jest to, tak jak wskazują dziennikarze, atak na wolne media organu obsadzanego przez władzę?
Mhm. To jest bardzo skomplikowane pytanie tak naprawdę, dlatego że z prawnego punktu widzenia Rada jak najbardziej ma takie możliwości. Z ustawy o radiofonii i telewizji wynika, że z artykułu pięćdziesiątego trzeciego tej ustawy, że przewodniczący Krajowej Rady może wszcząć takie postępowanie i może wydać decyzję, która nakłada karę pieniężną, nawet tam w wysokości pięćdziesiąt procent rocznej opłaty za prawo do dysponowania częstotliwością, ewentualnie tam do dziesięciu procent aż przychodu nadawcy, więc być może stąd ta kwota, o której pani wspominała, trudno mi się co do tej samej kwoty wypowiadać, więc jak najbardziej przewodniczący Krajowej Rady ma taką możliwość. Natomiast zapytała pani, czy ma podstawy. I tutaj z tymi podstawami rzeczywistymi moim zdaniem jest troszeczkę gorzej, dlatego że o ile rzeczywiście jest taki artykuł w ustawie, który mówi, to jest artykuł osiemnasty, który mówi o tym, że audycje czy telewizyjne, czy radiowe nie mogą, nie mogą godzić w polską rację stanu. Rzeczywiście jest taki przepis. Jest w tym przepisie mowa o tym, że nie mogą też propagować poglądów sprzecznych z moralnością i dobrem społecznym.
Więc jak najbardziej Krajowa Rada te, teoretycznie ma możliwość zbadania, czy audycja bądź też program telewizyjny nie stoi w sprzeczności z tym przepisem. Natomiast tutaj musimy zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Pierwszą rzeczą jest to, że to są dosyć ogólne sformułowania, które mogą być interpretowane w zależności od intencji organu, czyli Krajowej Rady w tym przypadku, różnorako. Jak powinny być interpretowane? Moim zdaniem takie wskazówki daje akurat prawo europejskie, czyli dyrektywa o radiofonii, o programach audiowizualnych, która mówiła, mówi o tym, że tego rodzaju ingerencje, badanie, kontrola programów telewizyjnych czy radiowych powinna służyć temu, aby te programy nie szerzyły treści nawołujących do nienawiści, do dyskryminacji, na przykład ze względu na rasę, niepełnosprawność, płeć, religię. W tym przypadku prawdopodobnie nie będziemy mieli takiej sytuacji. W tym przypadku raczej te klauzule generalne, te ogólne dosyć sformułowania zdają się być wykorzystywane no, w trochę innej intencji. Więc jeżeli pani pyta, czy formalnie to jest możliwe, tak, formalnie to jest prawnie możliwe. Jeżeli mówimy już o podstawach rzeczywistych, no to tutaj bym się dosyć poważnie zastanawiała, no bo jakoś nie, chociaż osobiście muszę powiedzieć, że nie oglądałam tego programu, to nie wydaje mi się, żeby, żeby tak bezpośrednio ten, ten można było powiedzieć już a priori, że ten program godzi w polską rację stanu. Polska racja stanu to raczej jest to pojęcie, które mówiłoby o tym, że jest to, są to takie treści, które by na przykład ośmieszały Polskę na arenie międzynarodowej. No, trudno mi wyobrazić sobie, żeby materiał T V N-u właśnie w takim, w takim, w takim kierunku szedł. Aczkolwiek samo wszczęcie takiego postępowania nie oznacza jeszcze, że decyzja będzie pozytywna. Więc Krajowa Rada może, przewodniczący Krajowej Rady może oczywiście taką decyzję wydać i dopiero wtedy tak naprawdę będziemy mogli wiedzieć, będziemy mogli stwierdzać jakoś w sposób bardziej oparty na jakichś sensownych podstawach, czy mamy tutaj do czynienia z takim działaniem, które narusza tak naprawdę zasady wolności słowa, czy rzeczywiście Krajowa Rada po prostu chciała wszcząć to postępowanie, ponieważ tam skarga, jeżeli dobrze pamiętam, była, była złożona, więc czy Krajowa Rada chciała po prostu wszcząć to postępowanie, aby je później umorzyć, to też jest możliwe. Natomiast jeżeli decyzja zostanie wydana i ona w tej decyzji Rada orzeknie, że rzeczywiście stacja naruszyła artykuł osiemnasty ustawy, no to wtedy jeszcze to, to nie jest koniec takiego postępowania. T V N będzie miało możliwości, żeby zgodnie z prawem próbować doprowadzić do innego rezultatu.
No ale na razie pozostaniemy przy tych pomówieniach i insynuowaniach nierzetelności i tym samym działaniu na szkodę wydawców, właścicieli, na przykład obniżając wartość firmy i reklamy w nich. Jak media mogą się przed tym bronić?
Ja bym nie, nie szła tak daleko, nie mówiłabym, że to jest pomawianie czy insynuowanie. Ja bardziej z mojej perspektywy widzę to rzeczywiście jako próbę wywarcia jakiegoś efektu mrożącego. Natomiast czy T V N, czy taka stacja straciłaby rzeczywiście reklamodawców, czy miałaby rzeczywiście jakieś szkody w majątku, to by było bardzo trudne do jakiegokolwiek udowodnienia w sądzie, więc tutaj mielibyśmy no, dosyć ograniczone możliwości. Natomiast jeżeli chodzi o inne, już takie nietypowo odszkodowawcze roszczenia, no to moim zdaniem takiej stacji przysługiwałoby ewentualnie, gdyby rzeczywiście zostały naruszone dobra osobiste, powiedzmy sobie, takiej stacji telewizyjnej w postaci na przykład renomy, no to przysługuje normalnie roszczenie na podstawie kodeksu cywilnego do sądu o ochronę dóbr osobistych. I tutaj też są możliwości odszkodowawcze, aczkolwiek no, trzeba by tę szkodę obliczyć, to by było trudne do obliczenia. Natomiast w takim postępowaniu oczywiście stacja mogłaby domagać się przeprosin, mogłaby domagać się opublikowania takich przeprosin, których no, gdyby wygrała, no to koszt takiej publikacji też mógłby być swojego rodzaju um, straszakiem w przyszłości um, przeciwko, przeciwko stosowaniu tego rodzaju, przed stosowaniem tego rodzaju praktyk w przyszłości. Oczywiście przy założeniu, cały czas mówię, przy założeniu, że decyzja zostanie wydana, a to postępowanie nie jest po prostu tylko działaniem, które miałoby no, dać znać stacjom w Polsce, mediom w Polsce, że otóż Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji czuwa.
A propos przeprosin, yy, pani mecenas, niedawno w Sądzie Okręgowym w Warszawie zapadł wyrok nakazujący bliskiemu władzy re- redaktorowi naczelnemu przeproszenie autorów reportażu, też reportażu T V N, zatytułowanego Polscy neonaziści. I musiał on też wpłacić pięćdziesiąt tysięcy złotych na WOŚP. I wówczas insynuowano dziennikarzom stacji T V N wręcz ustawkę. Czy dziennikarze i ich wydawcy powinni zacząć ścigać prawnie urzędników w analogiczny sposób? Czy dopiero wizja odpowiedzialności finansowej może na nich poskutkować? Na przykład takie siedemset tysięcy złotych kosztów przeprosin.
To bardzo ciekawy pomysł. Ja bardziej bym widziała właśnie tutaj zamiast takiego ścigania prawnego, bo ciężko byłoby tutaj ścigać samych członków Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, wina ewentualnie byłaby po stronie organu, a nie konkretnie każdej z tych osób, które, które pełnią ten urząd, prawda? Więc można by ewentualnie próbować domagać się właśnie od samego organu państwowego, no właśnie, przeprosin na podstawie, na podstawie pozwu o dobra osobiste. Z tym, że to jest postępowanie kilkuletnie, na pewno dosyć skomplikowane. Nie jest powiedziane, że źle by się zakończyło, no bo tak jak pani wspomina w przypadku tego dziennikarza, zakończyło się jakby pozytywnie dla dziennikarzy i stacji telewizyjnej, więc z pewnością jest to dobry pomysł, żeby, żeby dbać o swoje prawa w tego, w tego rodzaju sposób, wykorzystując możliwe mechanizmy prawne, takie właśnie jak pozew o ochronę dóbr osobistych. Natomiast w takiej sytuacji nie byłby to pozew moim zdaniem zgłoszony przeciwko konkretnym członkom Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, lecz przeciwko organowi, jaką jest, jaką jest, jakim jest Rada. Zatem odpowiadałby Skarb Państwa, a nie konkretni członkowie tego organu w tym momencie. Może się okazać, że na przykład taki wyrok zapadłby za lat pięć, za lat sześć, kiedy członkowie tego organu będą już zupełnie inni. Niemniej organ w dalszym ciągu, o ile naruszył dobra osobiste takiej stacji, bądź też dobra osobiste konkretnego dziennikarza, powinien odpowiadać na podstawie prawa cywilnego.
Dziękuję, dziękuję za ten komentarz. Pani adwokat Emilia Barabasz z Kancelarii Adwokackiej Barabasz była naszym gościem. Pani Emilia Barabasz w swojej praktyce skupia się na prawie autorskim, na prawach pokrewnych, także na prawach człowieka z uwzględnieniem prawa antydyskryminacyjnego. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani i dziękuję państwu.